Pani Renata prowadzi własną działalność gospodarczą i pyta, jak będzie wyglądał jej biznes przez najbliższe trzy cztery miesiące. Pani Renata pyta, czy widać jakieś nowe, korzystne zlecenia. Pani Renato, ja spojrzałam w Pani datę urodzenia i wynika z niej, że przypuszczalnie obecnie jest tak sobie w biznesie, dlatego że jest Pani w dziewiątym roku numerologicznym, a to jest, jest czas porządków, czas kończenia niż jakiegoś rozwoju. W dziewiątym roku numerologicznym tutaj należałoby zastanowić się, czego nie chcemy i co porzucić, na przykład jakiś fragment działalności, czy na przykład jakiś, rozstać się z jakimiś zleceniodawcami. Tutaj to jest taki niekorzystny czas na to, żeby rozwijać firmę. I generalnie w dziewiątym roku numerologicznym właściciela ta firma to tak, tak sobie się rozwija. To jest po prostu taki czas przetrwania. Ale to będzie trwało jeszcze tylko półtora miesiąca. Od połowy września wchodzi Pani w swój pierwszy rok numerologiczny i właśnie przypuszczalnie od, dopiero od połowy września Pani biznes <clears throat> będzie miał taką tendencję rozwojową. Tutaj oczywiście należałoby sprawdzić jeszcze numerologię firmy, no ale tutaj już samo to, że właściciel wchodzi w swój pierwszy rok numerologiczny, będzie, da, da to taki impuls jakichś nowych pomysłów, jakichś nowych rozwiązań, dlatego że po prostu będzie Pani bardziej na to otwarta. Z daty urodzenia wynika, że ma Pani wpisany w niej potencjał naturalnej determinacji, a więc tutaj jest Pani w stanie zrealizować to, co Pani zechce. No to może być tylko problem z cierpliwością, ale generalnie, jeżeli Pani określi sobie cel, jest Pani w stanie go zrealizować. Żywioł naukowy, a więc świetne, świetne, świetne liczby dla właściciela firmy. Z tym, że właśnie w tym momencie ogranicza Panią tutaj jedynie ten rok numerologiczny, bo same warunki to, to jest świetny w trójce, świetny czas, właściwie brak ograniczeń na taką nieskrępowaną działalność. Tak długoterminowo do dwa tysiące dwudziestego piątego roku naprawdę będzie Pani miała tutaj świetne warunki takie zewnętrzne, żeby się rozwijać. Uwaga, tylko jeszcze tutaj te, przez te półtora miesiąca, no nie, trochę więcej niż półtora miesiąca, dlatego że Pani miesiącami pustki jest sierpień i wrzesień. Także przypuszczalnie dopiero od y, października y, biznes się tak mocniej ruszy, tam zacznie się coś mocniej dziać i tutaj dopiero od października należałoby y, zacząć realizować jakieś pomysły. Do tej pory to ja tutaj sugeruję, żeby Pani sobie raczej planowała, niż żeby Pani wdrażała je w życie, bo ze względu na dziewiąty rok numerologiczny do połowy września, a później puste miesiące, sierpień i wrzesień, to te Pani takie zamierzenia zwyczajnie mogą się nie udać. Lepiej, lepiej to po prostu przeczekać i od października zacząć intensywnie działać. Ale zobaczmy, jak to będzie wyglądało w kartach. Jak będzie wyglądał Pani biznes przez najbliższe trzy cztery miesiące, czyli sierpień, wrzesień, październik do listopada. Zobaczmy. Pokazuje się Pani w Królowej Buław. Jest to w tradycyjnym ujęciu kobieta <laughs> atrakcyjna, ale nas to nie interesuje. Interesuje nas to, że Królowa Buław jest również osobą bardzo przedsiębiorczą, osobą taką, która potrafi zrealizować swoje zamierzenia, osobą generalnie nastawioną na działanie. Także Pani ma odpowiednie predyspozycje, widać to w dacie urodzenia, widać to również w kartach, ma Pani odpowiednie predyspozycje do tego, żeby realizować swoje zamierzenia. Pani pyta, jak będzie wyglądał Pani biznes. Wie Pani co, w tym momencie ja mam wrażenie, że ma Pani jakieś takie nierealne pomysły do zrealizowania. Pani ma jakąś taką wizję i może Pani jeszcze upierać się przy realizowaniu jej. Tutaj należałoby zweryfikować własne, własne pomysły na jakieś, na, na przykład może Pani w trochę, może w trochę inny sposób powinna Pani szukać zleceniodawców, może Pani powinna otworzyć się na inne rynki. No i tutaj to, co powiedziałam wcześniej, może Pani brakować troszeczkę cierpliwości. Pani może oczekiwać, żeby to się już zadziało, a tymczasem trzeba zwyczajnie czekać. Karty jako problem wyrzucają tutaj to, że może się Pani właśnie upierać przy jakichś takich pomysłach, które kiedyś, kiedyś powiodły się, a w tym momencie to już nie działa. Tutaj należałoby szukać właśnie czegoś nowego. Nowych zleceniodawców, nowych rynków. Nie wracać już do przeszłości, nie wracać do tego, co Pani już kiedyś robiła, a próbować, a próbować działać troszeczkę w inny sposób i z in, szukać po prostu czegoś nowego. Tutaj Za półtora miesiąca wchodzi Pani pierwszy rok numerologiczny, a więc jest to świetny czas na jakieś nowe otwarcie, na nowy początek. I tutaj w najbliższej przyszłości właśnie widać w sądzie ostatecznym, widać właśnie jakiś nowy początek, jakieś nowe odrodzenie, jakąś no, nową fazę, nowy cykl. Także należałoby jeszcze spokojnie przeczekać te dwa miesiące, biorąc pod uwagę rok numerologiczny i, i miesiące pustki. Sierpień, wrzesień jeszcze sobie spokojnie przeczekać, robić plany, a potem y, zaplanować sobie właśnie i zrealizować jakieś nowe y, otwarcie. Y, Tutaj, no, wie Pani co, Pani jest bardzo przedsiębiorcza, ale tak troszeczkę optymizmu to Pani tutaj brakuje z kart wynika, że, że tutaj należałoby troszkę popracować nad taką jakąś własną wiarą w siebie. Znaczy, być może to jest tak w tym momencie karty to złapały, ale tak, generalnie idzie lepsze. <clears throat> Tylko jest to jeszcze ostrzeżenie, żeby Pani też nie przeszarżowała, bo karty sugerują, żeby zacząć robić to samo, ale jednak troszeczkę inaczej i żeby nie chcieć tak za bardzo, w sensie, że Pani może się nad czymś zafiksować i starać się bardzo mocno zrealizować jakąś wizję. Potencjalnie da sobie Pani radę, ale to może pochłonąć za dużo Pani, za dużo Pani jakichś tam starań, za dużo energii, a po co? I generalnie należałoby jeszcze zweryfikować, czy biznes w obecnym kształcie to jest to, co Pani chce robić i to, co jest potrzebne na rynku. Tutaj widać jakieś nowe otwarcie, ale nowe otwarcie to musi być w oparciu o jakiś trochę inny pomysł i trochę inne, innych zleceniodawców, bo tych dotychczasowych to na rynku tutaj po prostu w tym momencie nie ma. Tutaj należałoby przez te dwa miesiące najbliższe zaplanować sobie, co będzie Pani dalej robiła w oparciu o to, co robiła Pani do tej pory, ale jednak troszeczkę inaczej. Także odpowiadając na Pani pytanie, co Panią czeka w najbliższym czasie trzech czterech miesięcy zawodowo, widać, widać nowy cykl, widać nowe otwarcie, ale należałoby to robić trochę inaczej niż Pani robiła to do tej pory. Co zrobić, żeby były sukcesy? Dopracować swoje pomysły. I tego Pani życzę. Powodzenia.